Są chwile, które zostają w sercu na zawsze. Wieczory, gdy działanie Boga można wyraźnie odczuć i zobaczyć w świadectwach ludzi. Takim wydarzeniem była Noc Świadectw już po raz 15. To opowieści o cudach, nawróceniach i prawdziwym działaniu Boga w życiu człowieka.
Około 10 współczesnych świadków przeżycia wiary mówi do nas swoje świadectwa. Jest to przeplatane ze śpiewem dobrego zespołu religijnego oraz w bocznej kaplicy cały czas trwa adoracja, a w połowie tego cyklu świadectw przechodzę z Najświętszym Sakramentem przez Kościół, żeby podkreślić, że najważniejszą treścią naszej wiary i źródłem wszelkiego świadectwa jest obecność żywego Jezusa Chrystusa pośród nas.
Noc Świadectw zorganizowała Diakonia Ewangelizacyjna Odnowy w Duchu Świętym, grupy modlitwy wstawienniczej oraz wspólnoty parafialne.
Podkreślamy, że źródłem wszystkiego, co w naszym życiu wiary jest ważne, jest obecność Jezusa Chrystusa i dziękczynienie, które my przez Jezusa Chrystusa zanosimy do Ojca w Duchu Świętym.